Witam serdecznie, witam serdecznie. Pewnie się kiedyś zastanawialiście, co zrobić, żeby był idealny terminarz w stosunku do tego, jaki chcecie właśnie mieć podział na grupy, na przykład jak chcecie stworzyć turniej World FIFA World Cup albo FIFA Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, albo chcecie po prostu mieć kolejność meczów w terminarzu w głównym turnieju taką jak chcecie, to właśnie wam teraz pokażę poradnik, jak to zrobić. Liga plus puchar, losowe dobieranie zespołów, tutaj mamy o, trzeba teraz ustawić awans grupy, jeden zespół, mecze w fazie grupowej, jeden zespół. Tutaj będziemy mieli, o, idealnie. Dla przykładu wam pokażę reprezentację Polski na mistrzostwa właśnie Europy. Polska gra w grupie z, z pierwszym mecz właśnie gramy z Holendrami, drugi mecz gramy z Austrią i ostatni mecz gramy z Francuzami. Więc teraz wam pokażę właśnie, co robić, żeby ta kolejność była taka właśnie jak chcecie. Polska musi być jako pierwsza. Druga musi być reprezentacja zawsze, z którą gra się ostatni mecz. Polska jako pierwsza, drugi zawsze musi być zespół, którym się gra mecz ostatni. Musisz go właśnie stawić w kolejności numer dwa, czyli to będzie reprezentacja Francji. Z nimi gramy ostatni mecz na Euro. Więc się to bardzo dobrze przyda. Trzeci zespół to zespół, z którym gra się pierwszy mecz, czyli reprezentacja Holandii. Tak jest zawsze, tak jest zawsze. Jak ustawisz tak, to zawsze będzie taka sama kolejność właśnie w tej FIFA. Więc polecam. No i teraz ostatni zespół, czyli zespół numer dwa, z którym zagramy, czyli Austria. Austrii w FIFA nie ma, więc mamy Austrię Wiedeń. Bo tutaj teraz losowo dodajemy po prostu drużyny. Musiałbym wam to po prostu tylko pokazać. Tego robię tak po prostu, tak byle jak. Jakkolwiek z inne zespoły oprócz tych, które mamy na mistrzostwo właśnie Europy.
I gotowe. I mamy Polskę. Polska, Francja, Holandia, Austria. Pierwszy mecz to będzie właśnie z Holandią, drugi mecz z Austrią. To będzie jako, jako czwarte, jako ostatni musicie w grupie to robić. Musi Polska. Takie właśnie mam ustawienie grup. Jak chcecie mieć taki terminarz właśnie, jak ma biało jak Polska ma naprawdę na Mistrzostwach Europy, a, albo po prostu jak po prostu chcecie stworzyć turniej i po prostu mieć taką idealną kolejność. To właśnie taka kolejność właśnie ma być, jak chcecie mieć właśnie taką kolejność. Nowe początki. I tak jest. I ta kolejność. Pierwszy mecz z Francją, drugi mecz z Austrią i ostatni mecz widać reprezentacją Francji. Taka właśnie ma być kolejność i polecam właśnie taką kolejność zrobić, jak chcecie mieć. Po prostu taką jak chcecie. W każdym właśnie turnieju z każdymi właśnie zespołami. To był krótki poradnik, a zapraszam Was na kolejne odcinki i na dokończenie tych Mistrzostw Europy. Zapraszam serdecznie.